Cześć! Tym razem opowiem Wam historię dziwnego zaginięcia i śmierci w Górach Skalistych stanu Colorado. Sprawa wydarzyła się w dwa tysiące czternastym roku, a ofiarą był lekarz doktor James McGrogan, wysportowany młody człowiek, który jak się wydawało poszedł w góry przygotowany na prawie każdą okoliczność. Jest to sprawa nosząca większość znamion charakterystycznych dla zaginięć w parkach narodowych i dla koncepcji Missing czterysta jedenaście, której autorem jest David Paulides. Zresztą materiał, w którym Paulides omawia właśnie tę sprawę, jest jednym z głównych źródeł, jakimi można posłużyć się, żeby ją w ogóle opracować, bo materiały prasowe są przynajmniej w kilku punktach dość niekonkretne. W każdym razie sprawa jest nie mniej niejasna niż podobne historie z kanonu Missing czterysta jedenaście, a więc zapraszam do posłuchania. Bohaterem historii, czy może raczej ofiarą niezupełnie zrozumiałych zdarzeń był doktor James McGrogan. Pochodził z Chesterton w stanie Indiana. Było to jego rodzinne miasto, tam dorastał i kształcił się do momentu ukończenia szkoły średniej, było to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Planował zostać lekarzem, ale nie udało mu się dostać na studia medyczne od razu. Nie poddawał się jednak, za trzecim razem został przyjęty na studia na Uniwersytecie Medycznym w Indianapolis. Studia z powodzeniem ukończył, a jak to jest w zawodzie lekarza, musiał przejść przez etapy stażu, rezydentury, następnie przez siedem lat między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące trzynastym rokiem pracował w stanie Wisconsin. W dwa tysiące trzynastym, to jest niedługo przed feralną wyprawą w góry, wrócił w swoje rodzinne strony wraz z żoną Sharon i dwójką ich małych dzieci. Zamieszkali znów w Chesterton, by być blisko swoich rodziców. W dwa tysiące czternastym roku, kiedy miały miejsce wydarzenia, o których mówimy, James był lekarzem na oddziale ratunkowym Szpitala Świętego Józefa w Mishawaka w stanie Indiana. Dla historii jego zaginięcia istotne będą jeszcze informacje takie, że w dwa tysiące czternastym roku miał trzydzieści dziewięć lat, dbał o kondycję fizyczną, biegał, startował w maratonach, w triatlonie, jeździł na rowerze, snowboardzie, pływał kajakiem. Był w świetnej formie, a do tego miał spore doświadczenie w wędrówkach górskich, czy to w warunkach letnich, czy zimowych, i zawsze wybierał się w góry bardzo dobrze przygotowany. Czyli nie jest to historia taka jak w poprzednim filmie, gdzie bohaterem był młodzian bez totalnie jakiejkolwiek wprawy w wędrówkach i wszystko od początku ewidentnie zmierzało do katastrofy. W tym wypadku było wręcz przeciwnie.
W marcu dwa tysiące czternastego roku James McGrogan wybrał się wraz z trzema przyjaciółmi na męską wyprawę w góry skaliste w Colorado. Wyjazd planowany był od wielu miesięcy, ale James zachował te plany niejako w tajemnicy przed swoją żoną. Jej o wyjeździe miał powiedzieć dopiero z około tygodniowym wyprzedzeniem. Dlaczego? To nie jest jasne. Może chciał dać jej mało czasu do rozmyślania o jego wyjeździe, żeby nie zdążyła mu zabronić. To z pewnością było coś związanego z ich charakterami czy relacjami. James i jego znajomi przylecieli samolotem do Denver. Tam w mieście zajrzeli do wypożyczalni sprzętu sportowego Confluence Kayak and Ski. Panowie nie przywieźli ze sobą kompletów sprzętu zimowego ze względu na koszty ich transportu samolotem i zapewne też w pewnym stopniu ze względu na wygodę podróży. Jim zabrał swoje buty snowboardowe, wypożyczył z kolei kask i tak zwany splitboard, czyli deskę snowboardową, którą można rozdzielić na dwie części, czyli na dwie narty. Do tego dobrał foki na narty, czyli pasy mocowane do ślizgu, które zapewniają przyczepność do stoku, dzięki czemu narty mogą służyć do podejścia w górę stoku nawet o dość znacznym nachyleniu. Wybrał więc sprzęt, który dawał możliwość skorzystania zarówno z zalet nart podczas wędrówki po trawersie czy w górę i zjazdów z góry na jego ulubionym snowboardzie. Oprócz tego wypożyczył sprzęt lawinowy, co wskazywało na dużą odpowiedzialność i ostrożność w przygotowaniu na wyprawę w góry w sezonie zimowym. Były to łopata, sonda lawinowa i detektor lawinowy, który działa w taki sposób, że emituje sygnał radiowy, dzięki czemu umożliwia odnalezienie ludzi uwięzionych pod śniegiem w przypadku zejścia lawiny. Wyposażeni w potrzebny sprzęt panowie wyjechali do położonego sto pięćdziesiąt kilometrów od Denver miasteczka Vail. Miasteczko jest niewielkie, zamieszkałe przez mniej więcej cztery i pół tysiąca osób, ale jednocześnie jest ogromnym centrum sportów zimowych. Na południe od Vail rozciągają się trasy i wyciągi narciarsko-snowboardowe, a to sprawia, że miasteczko przyciąga masy turystów. Na północ z kolei biegną szlaki piesze wiodące przez dzikie wzgórza gór skalistych, używane nie tylko przez pieszych turystów, ale też przez narciarzy czy rowerzystów, którzy te sporty uprawiają w takiej bardziej ekstremalnej postaci. James i jego towarzysze mieli plany, by wybrać się na wędrówkę właśnie tymi szlakami w górę i zjeżdżać w dół na deskach czy nartach. Mieli też w planach wyprawę na nartach do Camp Hale, czyli dawnego obozu treningowego wojsk piechoty górskiej, który współcześnie stanowi pomnik historii z pozostałościami dawnych budynków i instalacji. Ale to był plan na kolejny dzień. Wcześniej celem wyprawy grupy przyjaciół była chatka Eisemana położona na północ od Vail na wysokości trzech tysięcy czterystu metrów.
Chatka jest czymś na kształt górskiego schroniska, ale nie ma stałej obsługi czy restauracji. Jest w niej kominek i płyty grzewcze, gdzie wędrowcy mogą przygotować swoje jedzenie, muszą zabrać swoje śpiwory, generalnie każdy może wejść, odpocząć i tak dalej. I jest w niej miejsce na nocleg dla maksymalnie szesnastu osób. Jest to częsty cel wypraw turystów, chociaż dostęp do chatki nie jest wcale zbyt łatwy, a szlaki prowadzące do niej uchodzą za raczej wymagające i o wysokim poziomie trudności. Do chatki Eisemana wiodą dwa główne szlaki. Panowie wybrali drogę przez szlak Red Sandstone Creek, która jest trasą względnie łagodniejszą niż trasa druga, trasa drugim szlakiem przez Spraddle Creek, ale za to jest znacznie dłuższą trasą. Od początku szlaku z Vail do chatki Eisemana jest mniej niż siedem kilometrów w linii prostej, ale szlak skręca wielokrotnie i trasa w całości liczy nieco ponad piętnaście kilometrów. Na tym dystansie szlak wznosi się łącznie o dziewięćset trzydzieści metrów. Był więc czternastego marca, chwilę po godzinie ósmej, kiedy grupa rozpoczęła wędrówkę z Vail. Panowała wówczas temperatura około minus siedmiu stopni Celsjusza, było pogodnie, bezwietrznie, a widoczność była bardzo dobra. Tamtego poranka nie padało, ale wokół szlaku zalegał wysoki śnieg. Na początku szlaku James poprosił jednego z towarzyszy o zrobienie mu zdjęcia. Zdjęcie, na którym pozował z wielkim plecakiem i przytwierdzoną do niego deską splitboardową, James opatrzył podpisem „Przygoda się zaczyna” i wysłał do żony. Około dziesiątej rano, po niecałych dwóch godzinach podejścia, grupa przyjaciół zatrzymała się na postój i na odpoczynek. Pokonali już ponad sześć kilometrów szlaku, choć na razie była to jego łagodniejsza część, a im dalej, tym bardziej stawał się stromy i nieprzystępny. Według tego, co później przekazali jego towarzysze, James nie chciał robić przystanku w tamtym miejscu i w tamtej porze i zdecydował, że pójdzie sam przed pozostałymi. Miał stwierdzić, że może spotkają się po drodze, gdy sam zrobi postój i że reszta go zapewne na trasie dogoni. A jeśli nie, to po prostu będzie czekał w chatce Eisemana. Znajomi próbowali go przekonać, żeby zaczekał na nich i żeby szli razem. W końcu wyjazd miał być też spędzeniem wspólnie czasu, ale James nie chciał się zatrzymywać. I miało to tak wyglądać, że doktor McGrogan poszedł dalej ku chatce, a pozostali zatrzymali się na odpoczynek. Idąc dalej w górę, nie spotkali Jamesa na szlaku, jednak nie znaleźli go także w chatce Eisemana, gdy w końcu tam dotarli po kilku godzinach podejścia. Rozejrzeli się wokół chatki, podeszli na początek drugiego szlaku i nigdzie nie mogli znaleźć swojego kompana, chociaż wyraźnie umawiali się na spotkanie w chatce.
Przyjaciele Jamesa dosyć szybko zaczęli się niepokoić. Próbowali dzwonić do niego, ale nie mogli się z nim połączyć. I nigdzie w ogólnodostępnych informacjach o sprawie nie ma wyjaśnienia, czy telefon Jamesa był wówczas już wyłączony, czy po prostu go nie odbierał. Natomiast w kilku artykułach zgodnie podawana jest informacja, że telefon McGrogana logował się do sieci jeszcze raz, mniej więcej godzinę po tym, jak zniknął z oczu grupy, około godziny jedenastej, a później już żadnych logowań nie było, więc chyba należy z tego wnioskować, że był już wyłączony. Około siedemnastej trzydzieści przyjaciele Jamesa zadzwonili na numer alarmowy, prosząc o pomoc w znalezieniu zaginionego kompana. Dwóch zostało na górze, w okolicy chatki, a trzeci zjechał do Vail, by dodatkowo prosić o pomoc w biurze szeryfa hrabstwa Eagle. Kompani Jamesa przekazali przedstawicielom służb wszelkie informacje o zaginionym, poinformowali, że był dobrze wyposażony na wędrówkę i że miał ze sobą telefon, lokalizator G P S, sprzęt lawinowy, który wypożyczył, ciepłe ubrania na zmianę, śpiwór, zapasy jedzenia i wody i apteczkę. Zresztą był lekarzem na izbie przyjęć, więc jego wiedza i doświadczenie z pewnością pozwalałyby mu sobie poradzić w wielu sytuacjach związanych z wypadkiem czy z urazem. Stąd wydawało się, że James nie był w poważnym niebezpieczeństwie i że historia jego zaginięcia powinna skończyć się pozytywnie. Mimo wszystko zgłoszenie bynajmniej nie zostało zlekceważone. Stowarzyszenie Ratownictwa Górskiego z Vail praktycznie natychmiast wysłało cztery zespoły poszukiwawcze na szlaki. Wokół szlaku, który był wyraźnie wydeptany ze względu na to, że przechodziło nim sporo turystów, utrzymywał się śnieg. Wobec tego ekipy poszukiwawczo-ratownicze skupiły się przede wszystkim na sprawdzeniu punktów, gdzie znajdowali ślady świadczące o tym, że ktoś zszedł poza szlak. Jako że przez tamten i kolejne dni panowały ujemne temperatury, a opad śniegu był zerowy lub niewielki, ślady osób schodzących poza szlak były dość dobrze widoczne. Jednak poszukiwania tamtego wieczora nie przyniosły rezultatów i James nie został odnaleziony. W kolejnym dniu teren poszukiwań został rozszerzony, liczebnie zwiększone zostały ekipy zaangażowane w poszukiwanie i włączono do akcji trzy helikoptery należące do Gwardii Narodowej. Gwardia Narodowa wysłała też w góry swoich ludzi do pomocy w akcji poszukiwawczej, podobnie jak i inne stowarzyszenia ratownictwa górskiego. Były to już naprawdę szeroko zakrojone poszukiwania, w które zaangażowane było około stu dziesięciu osób i które obejmowały obszar o promieniu kilkunastu kilometrów od szlaku, na którym ostatni raz widziano Jamesa. Śmigłowce miały wyznaczone zadanie, by zbadać teren o powierzchni aż czterdziestu pięciu kilometrów kwadratowych i codziennie wykonywały po kilka przelotów, jednak i ta forma poszukiwań nic nie dała.
Intensywne poszukiwania trwały przez trzy kolejne dni, kiedy to śnieg padał tylko przelotnie, jednak osiemnastego marca nadeszło znaczne załamanie pogody. Burze śnieżne, które zaczęły szaleć tamtego dnia, zmusiły służby do odwołania poszukiwań po pięciu dniach i około tysiącu roboczogodzin poświęconych przez członków ekip ratunkowych. Zostało przyjęte, że ze względu na upływ kilku dób i ze względu na trudne warunki James McGrogan najprawdopodobniej już wówczas nie żył. Masywne opady śniegu z pewnością też przykryły wszystkie ewentualne ślady, które mógł zostawić na górskich zboczach. Oczywiście teren górski nie jest ani bezpieczny, ani łatwy do przeszukania, ale sprawa zaginięcia Jamesa wydawała się szczególnie zagadkowa. Nie było jasne tak naprawdę, w którym momencie James zniknął, czy zszedł ze szlaku, a jeśli tak, to w którym miejscu i w ogóle dlaczego. Wydawało się niezbyt prawdopodobne, że się zgubił. Szlak, na którym się poruszał, był i jest dobrze oznaczony drogowskazami i symbolami, którymi konkretnie są niebieskie diamenty namalowane na drzewach czy głazach. Przechodzi tym szlakiem każdego dnia nawet kilkudziesięciu turystów, nawet czasami setka, wobec czego trasa nawet zimą jest wyraźnie wydeptana, oznaczona. Ekipy, idąc po śladach osób, które zeszły ze szlaku, podążały nimi tak długo, aż odnajdowali miejsce, gdzie ślady doprowadziły do kolejnego odcinka szlaku albo poprowadziły do podnóża góry. Innymi słowy, aż udało się ustalić, że na końcu śladów nie leży ranny, potrzebujący pomocy turysta. Wobec tego wydawało się możliwe, że James dotarł do chatki na końcu szlaku i dopiero stamtąd wyruszył, również wydeptanym szlakiem w innym kierunku. Nie jest jasne, dlaczego nie zaczekał na pozostałych, ani co mogło nim kierować, jeśli zdecydowałby się na dalszą samotną drogę innymi szlakami. Z drugiej strony ekipy poszukiwawcze wypytywały turystów na szlakach wiodących do chatki Eisemana o zaginionego Jamesa i nie trafili na nikogo, kto stwierdziłby, że widział poszukiwanego w chatce czy w jakimkolwiek miejscu na szlaku. To znowu sugerowało, że James mógł zejść z trasy dość szybko po tym, jak rozstał się z resztą znajomych i mógł poruszać się poza szlakami, gdzie inni nie chodzili i stąd nikt nie zwrócił na niego uwagi. Przez cały czas, kiedy poruszałby się poza szlakiem, powinien jednak zdawać sobie sprawę, jak wrócić do Vail, bo po prostu wystarczyłoby, że schodziłby sukcesywnie w dół. A poza tym ze szlaków do chatki Eisemana miejscowość w dolinie jest dobrze widoczna. Widoczności również przez pierwsze dni od zaginięcia Jamesa nie ograniczała pogoda. Nie odnotowano zejścia lawiny, która mogłaby pogrzebać go pod śniegiem, no i James miał ze sobą sprzęt, lokalizator G P S, za pomocą którego mógł sprawdzić, gdzie był, i telefon, który powinien przez cały czas pozostawać w zasięgu sieci, bo teren szlaków był objęty zasięgiem sieci komórkowej.
Mimo tego wszystkiego doktor McGrogan nie zadzwonił po pomoc, najwyraźniej nie zszedł do Vail, po prostu zniknął. W końcu jednak doktor McGrogan został znaleziony. Miało to miejsce trzeciego kwietnia, w czwartek w południe, dwadzieścia dni po dniu jego zaginięcia. Ciało leżące w dolinie strumienia Buff zostało zauważone przez trzech lokalnych narciarzy jadących poza szlakiem. Leżało na zamarzniętym strumieniu u stóp również zamarzniętego wodospadu. Narciarze wezwali służby, ekipa ratownicza wydobyła ciało późnym wieczorem w czwartek. Zmarły był ubrany w koszulkę z długim rękawem i podkoszulek, czarne leginsy termiczne, szare skarpety i miał na głowie kask. Natomiast nie miał kurtki, rękawic ani butów. Kurtka została znaleziona w jego plecaku, ale rękawice i buty nie zostały nigdy znalezione. Splitboard był przytwierdzony do plecaka, który znajdował się przy zwłokach, więc w momencie śmierci James nie zjeżdżał na nartach czy desce, tylko musiał poruszać się pieszo. Dlaczego nie miał na sobie butów, to pozostało niewyjaśnione. Koroner hrabstwa Eagle, Kara Bettis, potwierdziła w piątek rano, że ciało należało do zaginionego doktora McGrogana. siódmego kwietnia poinformowała, że wyniki sekcji zwłok ujawniły, że James McGrogan zmarł w wyniku wielu obrażeń, w tym urazu głowy i lewej strony klatki piersiowej oraz złamania kości udowej. Jego śmierć została uznana za wypadek i była efektem upadku z dużej wysokości. Najwyraźniej nie zauważył, że znajdował się na urwisku nad wodospadem i po prostu z niego spadł. Co było dość osobliwe, jego głowa pod kaskiem nosiła silne urazy, ale sam kask nie był roztrzaskany, zniszczony i nie wyglądał, jakby był po upadku z dużej wysokości. Ten fakt sprowokował teorię, że w chwili śmierci James nie miał założonego kasku, a po nabawieniu się urazów jeszcze go założył albo założył mu go ktoś inny. Znalezienie ciała doktora McGrogana potwierdziło wcześniejsze przypuszczenia, że zaginiony musiał stracić życie. Jednak zrodziło wiele wątpliwości co do tego, co tak naprawdę się z nim stało. Przede wszystkim zastanawiające było miejsce, gdzie znalazło się jego ciało. Było to ponad siedem kilometrów na wschód od punktu na szlaku, gdzie ostatni raz widzieli go towarzysze wyprawy. Jednak mówimy tu o odległości w linii prostej. Nie ma żadnego szlaku bezpośrednio łączącego te punkty, czy ogólnie wiodącego od szlaku do chatki Eisemana do wodospadu Buff. Tak więc droga Jamesa musiała przebiegać przez dziki leśny teren pokryty zaspami śniegu, dodatkowo przez znaczne przewyższenia i obniżenia terenu.
Musiałby podejść minimum czterysta metrów wyżej na grzbiet wzgórza na wschód, po czym zejść trzysta metrów w dół po stromej skarpie do wąwozu Middle Creek, dalej znów wspiąć się na szczyt Bald Mountain, ponad trzysta sześćdziesiąt metrów wyżej i znów zejść ostro w dół do doliny Booth Creek. Zależnie od wariantu trasy z miejsca, gdzie był widziany po raz ostatni, musiał przejść między dwadzieścia a dwadzieścia pięć kilometrów w trudnym górskim terenie w warunkach wysokich zasp śnieżnych. Trudno powiedzieć, czy mógł zdążyć przejść tę trasę w ciągu jednego dnia, zanim zdążyło się ściemnić. No i nie ma żadnych wątpliwości, że James wiedział, że wędrował poza szlakiem. Skoro nie szukał pomocy, to prawdopodobnie znaczy, że taki był jego wybór, zamiar i że nie czuł się zagrożony. Lokalizator G P S znaleziony jego w plecaku był nadal sprawny, telefon wyłączony, ale po włączeniu miał jeszcze sprawną baterię. Oczywiście bardzo zastanawiające jest, co się stało z butami Jamesa i dlaczego był ubrany tak lekko przy ujemnych temperaturach. Oczywistym głównym podejrzanym jest tu stan hipotermii i rozbieranie się w związku z uczuciem gorąca, jakie się pojawia w chwili, kiedy organizm jest wychłodzony. Może stan hipotermii spowodował dezorientację i spowolnione reakcje, a to dalej spowodowało, że James spadł w przepaść. Jednak jasne jest, że w stanie hipotermii nie mógł przejść kilkunastu kilometrów, więc decyzję o zejściu ze szlaku musiał podjąć odpowiednio wcześniej, jeszcze zanim znalazł się w tak zaawansowanym stadium wychłodzenia organizmu. Kolejną sprawą jest fakt, że teren, gdzie leżało ciało McGrogana, był sprawdzony w trakcie poszukiwań. Z helikoptera mógł nie być widoczny przez ściany wąwozu, ale teoretycznie ekipy piesze przechodziły w pobliżu wodospadu. Mogli go nie zauważyć, ale ewentualnie nie wyklucza to też możliwości, że w czasie, gdy przechodziły tam grupy poszukiwawcze, Jamesa po prostu tam jeszcze nie było. Niektórzy dyskutujący o sprawie rozważają możliwy udział kompanów Jamesa w jego zaginięciu i śmierci, albo generalnie udział innych ludzi. Co do zasady, nie jest jasne, dlaczego James miał się odłączyć od grupy i dlaczego nie chciał na nich poczekać, i dlaczego oni zgodzili się na takie rozwiązanie. Podejrzana wydawać się mogła też pewna nieścisłość w twierdzeniach znajomych Jamesa. Ojciec Jamesa, Bill McGrogan, twierdził, że jemu została przedstawiona inna wersja niż ta, którą przyjaciele Jamesa podali policji. On usłyszał od nich, że szli z Jamesem przez cały czas i nawet nie zorientowali się, kiedy dokładnie się odłączył, ani nie zorientowali się, gdzie poszedł.
Jednak mogła to być wersja, która miała zmniejszyć odpowiedzialność towarzyszy Jamesa w zaistniałej sytuacji i dlatego taką właśnie wersję podali jego ojcu. Wydaje się, że gdyby szli razem i James zniknąłby w trakcie wędrówki, to grupa zaczęłaby go szukać wcześniej, a nie dopiero w chatce Eisemana. Ale z drugiej strony, gdyby miała tam mieć miejsce jakaś zbrodnia, to tym bardziej nie da się wyobrazić sobie przenoszenia przez sprawcę czy sprawców ofiary przez dystans dwudziestu kilometrów i to w górach. Historia jest taką, w której wiele elementów zdaje się nie łączyć w logiczną całość. Co tak naprawdę się stało, dlaczego James McGrogan błąkał się po górach przez ponad dwadzieścia kilometrów, gdzie były jego buty, dlaczego się odłączył i nie dał znać towarzyszom wyprawy, że będzie wędrował gdzieś dalej, dlaczego nie był w kontakcie, skoro miał dostęp do telefonu. Jak wspomniałam, sprawa jest typowym przypadkiem z kanonu czterysta jedenaście, w których to sprawach powtarza się taki właśnie motyw. Ludzie wędrują wśród natury i zachowują się irracjonalnie, znikają i jeśli się odnajdują, to w odległym miejscu i w dziwnych okolicznościach. Z całą pewnością tego, co dokładnie wydarzyło się w drodze do chatki Eisemana i dlaczego doktor McGrogan znalazł się martwy ponad dwadzieścia kilometrów dalej, tego już się nie dowiemy. Dzięki kochani za posłuchanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że następny pojawi się szybciej i że również pojawicie się wy, żeby go posłuchać. I dziękuję za wszystkie wpłaty na kawę, polubienia, za wszystkie suby. Przesyłam pozdrowionka cieplutkie, chociaż dzisiaj był zimowy temat. Trzymajcie się i pa pa.